Siema, z tej strony Andrzej Skrobański, jesteśmy na Baltic Games i przedstawię wam moje pięć na pięć. Pierwszy trik to wallie na backside fifty fifty. I teraz tak, umiem wallie, potrafiłem kiedyś wallie, bardzo mi się podobał ten trik, ale w życiu nie potrafiłem backside fifty fifty. Może to głupio zabrzmi, ale zawsze jakoś tak, kurczę, ciężko mi było na to wskoczyć. I tu nagle się okazało, że łącząc te dwa triki potrafię backside fifty fifty, dlatego się zajarałem, gdy się nauczyłem wallie backside fifty fifty. Drugi trik, e, no slide shove it. Od zawsze no slide był moim ulubionym trikiem. Robiłem go zawsze, nie mówię, że za pierwszym, ale, ale, ale bardzo często na wszystkim. Kiedyś, kiedyś uwielbiałem ten trik nad Motławą. Eee, gdy się okazało, że mogę to połączyć z shove-item, to w ogóle byłem zajarany. Więc generalnie lubię ten trik. Jak robię no slide, to zawsze staram się robić no slide shove it. Na Baltic Games Skate Parku jest, był, jest, jest, ale jak będziecie to oglądać, to był ee, London Gap. Kurczę, zawsze miałem problemy podskakiwaniem pod London Gap, jakoś zawsze było tak szybko, nie potrafiłem jakoś podskoczyć, a tu obok był murek, na który okazało się, że udało mi się na stare lata doskoczyć na fifty fifty i tak naprawdę tu na tym skateparku zrobiłem to po raz pierwszy. E, czyli podskoczyć pod London Gap dodatkowo na fifty fifty grind. Fajne. Przełamywałem się do tego triku i to było fajne. Kolejnym trikiem, który udało mi się zrobić tu na tym, na, na Baltic Skate Parku, był Feeble to Fakie na bardzo małym quarterku. Potrafię ten trik zrobić na dużym quarterze, natomiast ten mały quarterek przypomniał mi miejsce, w którym się nauczyłem, e, tego triku u Heleny w garażu. Miał bardzo małą, małą mini rampę, właśnie podobnej wielkości jak tu, więc, więc robiąc tutaj tak naprawdę na takim czymś się nauczyłem, na takim ogromnym skateparku jak Baltic Games znalazł się tak malutki quarterek. I ostatni trik to jest zawrotka z nuzią. Zawsze jak jeżdżę sobie na skateparkach, są bęki, zawsze robię sobie ten trik jako taką zawrotkę. A więc teraz druga piątka trików, a w zasadzie, a w zasadzie przeszkód, jakie są tutaj na skateparku Baltic, e, na których w ogóle siebie nie wyobrażam. Poręcz, wielkość taka tu o, potąd.
Jak to? Zawsze miarą poręczy to było, czy spadniesz na jaja, czy nie spadniesz, a tutaj to chyba by cię przecięło do szyi, jakbyś spadł. Drugą przeszkodą był bank, a w zasadzie prawie pionowa ściana z najazdem takim quarterowym. Naprawdę nie wyobrażam sobie, jak można się w ogóle do tego rozpędzić. Nie potrafiłem, żeby dojechać na górę, a cokolwiek zrobić na tym, to jest kolejną przeszkodą, czyli trzecią i czwartą, był quarter, raczej generalnie quartery, że tak ogromne, że wchodząc tam na górę przypominała się, przypomniała mi się jedyna próba, kiedykolwiek w życiu spróbowałem zjechać z wertu prawdziwego. Tak spadłem na dół, że do tej pory pamiętam ten ból. Nigdy później nie spróbowałem zjechać, a te quartery były, kurde, jeszcze większe, z jeszcze większym pionem niż ten, ten halfpipe w Gdyni piętnaście lat temu, więc no way. Dobra, i ostatnią przeszkodą, piątą, mamy przeszkodę, którą ciężko mi w ogóle nazwać. Ponoć B M X-iarze ją zdisowali, że, że nie potrafią się z tego wybijać. Deskorolkowcy, jak pokazał Bestrik, potrafią się z tego wybijać, a, a dla mnie, sorry, ale ja nie wiem jak, jak, ja nie wiem. Ja nie wiem. Nie, nie wiem. Nie wiem. Magia, czarna magia, deskorolka, extreme, extreme deskorolka. Nie dla mnie, nie dla mnie te klocki. No i to wszystko. I to było moje pięć na pięć. Spróbujcie kiedyś pojeździć na takim skateparku. Nie jest lekko, nie jest lekko. No ale zawsze warto spróbować. Jak nie kiedyś, jak nie teraz, to później. Zawsze nowe doświadczenie.